W dzisiejszym odcinku przed wami Rafa versus Zakrzak w wyścigu szczęśliwych zrzutów. Wszystko polega na tym, że mamy ich do otwarcia po czterdzieści i to, jaki lód uda nam się z nich uzyskać, tego będziemy mogli używać do finalnej walki. Komu uda się wygrać, oglądajcie film do samego końca. A jeśli lubicie takie odcinki jak ten, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby nie pominąć kolejnych. Jak widzicie, przed nami mamy już po czterdzieści takich bloków i dzisiaj otwieramy właśnie bardzo mocne y, zrzuciki, które są w takiej postaci. I oczywiście jestem z Zakrzakiem. Dzień dobry, dzień dobry.
Siema widzowie, dzisiaj wjeżdżamy w premium bloki, więc zostawcie łapę w górę i jak widzicie, mamy swoją drogą koronę na głowach. Rafa, czy to przez te bloki?
No słuchajcie, ostatnio na mapie była nowa aktualizacja, więc no tak to teraz wszystko wygląda. Jak będziecie chcieli zagrać, kod do mapy macie u góry ekranu, a my przechodzimy i ja otwieram mój pierwszy, więc zobaczmy, co tutaj będzie i patrz, od czego to się zaczyna. Tommy Gun i leczenie. I słuchaj, ja ci jeszcze powiem jedno. Lecą po dwa przedmioty z tych bloków. Leczenie, mobility albo jakiś mityk, czy tam inne przedmioty.
Poluję może na jakieś dobre mobility, na pewno jakiś dobry item, widzowie. Otwórzmy blok. Mm, Rafa, no to nie jest dobry item. Ja nie <laughs> uważam, że to jest dobry item, ja go nie lubię, więc nawet go nie podnoszę.
Ja tam przez chwilę widziałem, że zakrzak na zielono tam się coś świeciło, więc prawdopodobnie to potki odbijały. I przechodzimy do mitycznej emeczki. Ja na razie to podnoszę i mamy mobility lepsze, więc no, nie wygląda to źle.
No trochę na razie zbyt O P dostajesz. Patrzę dalej i mam płaszczaki. Słuchaj, czy ty sobie wsadziłeś najlepsze mityki, a mi dałeś najgorsze, bo trochę tak to wygląda.
Zobaczmy, co będę, yy, u, co będę miał. I tutaj mamy legendarny przedmiot, legendarna pompa. No pompy nie miałem, więc pompę zabieram, to leczenie już mamy, więc je możemy zostawić.
Wjeżdżam w trzeci blok. Panie i panowie, otwórzmy go z zamkniętymi oczami. Powiedz mi, czy będę zadowolony.
Yy, wydaje mi się, że tak, tak na sześć na dziesięć, tak, tak bym to, tak bym to powiedział, sześć na dziesięć.
Dobra, zobaczmy, ile ja bym w takim razie dał. Okej, legendarna, ale całkiem niezła pompa. No takie sześć, sześć na dziesięć, sześć na dziesięć, dokładnie.
Dobra, otwieram i jak widzicie, o, mamy tutaj też X P, już się pojawiło X P. Yy, zobaczmy, mamy nocny jastrząb. Czy ja chcę nocnego jastrzębia? Jakby tutaj do tego podejść? Może zamiast leczenia? Co to w ogóle robi? Podświetla, no ale jest dzień, no to słuchajcie, no nie, nie będę używał jakiegoś nocnego, więc zrzucamy tak, jak to było ostatnio.
Jeżeli mamy egzotyki, ja poluję na U S P K, które zaznacza, więc sprawdźmy i mam egzotyka. Na pewno jest to lepsze niż ryby, więc wezmę w sumie ryby zamiast potek. I drugi raz ten S M G, więc dzięki.
Dobrze, otwieramy teraz mojego i mamy tutaj to, co już mieliśmy, więc jedno możemy zrzucić tam na dół. A, myślałem, że to jest snajperka. A to niestety nie jest snajperka, tylko D M R, więc D M R również leci na dół.
Mam nadzieję, że ja trafię coś, co nie zleci na dół, a jest to...
Coś, co chętnie zabiorę, widzowie. Snajperka. Czekajcie, czy ta A W P biła na hita? dziewięćdziesiąt dwa? Ona chyba nie bije w głowę na hita. Pewnie zadaje sto dziewięćdziesiąt osiem, tak mi się wydaje.
Przejdźmy teraz do mnie i mamy tutaj podwójne mikropistolety maszynowe i mamy również kombinezon do latania. Kombinezon do latania zabieram.
Widzowie, ciekawostka jest taka, mogę tutaj strzelić Rafie headshota przed rozpoczęciem jeszcze rozgrywki. Otwieram następnego boksa. Uuu, stary, stary jest pulsowy, egzotyczny. Chyba doktor Sloan go kiedyś miała, chociaż były dwa podobne. I beczka, jest dobrze.
Okej, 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 okej. Zobaczmy, co u mnie. Mamy maskę i maska na pewno będzie lepsza. I coś, co jest mega denerwujące, czyli ten wybuchowy tutaj. Czekajcie, czy to zadziała? Czy to mi rozwali bloki? Nie, nie rozwali.
I trochę się zdygałem, trochę się zdygałem, jak strzeliłeś, bo nie spodziewałem się takiego wybuchu. Lecę z moim blokiem, lecę z moim blokiem, widzowie, zobaczmy. Ty, chłopie, ja chyba nada... Widzowie, double snajperka? Nie, jakby tylko snajperki zrobić. Nie no, to, to chyba nie jest zbyt mądre. Ta ma jeden strzał, ta ma trzy, chyba zostawię tą z trzema, ma przybliżenie, no chyba ta.
Dobrze, otwieramy mojego Lucky Blocka i zobaczmy. Ej, dlaczego ja mam takiego pecha? Tu jest tyle możliwości. Mogą wylecieć egzotyki, mityki, legendarne, no masa rzeczy, a wylatuje mi ten sam przedmiot. No nie jestem zadowolony z tego.
Po prostu ja mam być teraz zadowolony, w tym rozdaniu to ja mam dostać coś lepszego i mam postać mgły. Czekaj, czy to nas zamieniało w bestię? Ja dobrze pamiętam?
Nie, wydaje mi się, że to nas zamieniało w tego kruka takiego, w sensie kruka, czy tam, nie wiem co to było, ale coś w tym stylu.
Bez kitu, widzowie, no w sumie fajny item, ale czy jest za co go brać? Wydaje mi się, że jest. Wydaje mi się, że jest.
Otwieramy kolejny i mamy pompkę, ale ja zostawię sobie tą pompkę, którą mam, a rybkę w sumie mogę sobie zjeść już.
Rafa zjada rybę, ja mógłbym trafić na przykład trzy niebieskie ryby. Czy jest to możliwe? Uuu, wiem, że jest możliwe trafienie Red Eye'a wybuchowego. Co jest lepsze? Ja lubię z celownikiem. No, wjeżdżam w celownik.
Ej, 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 bo u mnie tak sprawa <laughs> wygląda, że ja to zjadłem i to cały czas jest, nie wiem ile to trwa. Lewandowski strzelił bramkę! Słuchajcie, na chwilę stop, bo Lewandowski strzelił bramkę w El Clasico. Oglądamy mecz przy okazji.
Widzowie, co to jest za nagrywanie? No człowieku, Rafa tu jakiś El Clasico mógł powiedzieć, ja bym sobie też odpalił. Ja tu, widzowie, nagrywam. Nie wiem, nie wiem.
Widzowie, mamy snajpereczkę i snajpereczkę zabieram za miotłę i potrzebuję coś do leczenia, więc na razie zabieram to tak. Zabierzmy sobie oczywiście jeszcze gwiazdkę. Ile ja za tą... No pięćset, zawsze coś.
Okej, widzowie, jest to ostatni blok z pierwszej tutaj chyba dziesiątki, więc zobaczmy. Stary, widzę, że celowniki mnie dzisiaj lubią, ale ten Tommy Gun, on jest, wiecie, on ma słaby celownik, bo to jest termalka. No, my nie jesteśmy ani w nocy, ani nie ma tutaj zbyt wielu krzaków, więc raczej mi się to nie przyda. Ale są trzy niebieskie ryby, mm, ale splesze lepsze.
Dobrze, dobrze, moja kolej. Blok numer jedenaście.
Czy wyleci tutaj jakiś R P G? W ogóle jakbyście chcieli, żebym dodał jakieś tutaj R P G-owe bloki i tak dalej, i tak dalej, to piszcie w komentarzu, jak, jak macie jakiś pomysł na blok. Łuk z kotwiczką. Eee, no nie, łuku nie biorę.
Ja właśnie odebrałem gwiazdkę i otwieram kolejny blok Railgun. Oj. Wydaje mi się, że to jest lepsze niż snajperka. Rafa, no, współczuję.
No niestety, jest jak jest. Otwieramy mój i mamy tutaj snajperkę również y, egzotyczną i dwa legendarne. Te bloki są potężne.
No trzeba przyznać, są trochę przyjemniejsze niż te, które ostatnio otwieraliśmy. Dobra, otwórzmy i snajperka. Czekaj, z tłumikiem, ja już taką miałem, ale kolejne leczenie. I właśnie, widzowie, ta peleryna, czy więcej leczenia? No i to jest, to jest dylemat, ale wydaje mi się, że peleryna.
U Zakrzaka peleryna, a u mnie... Mm, u mnie, u mnie, u mnie przysak, przysak. Nie chcemy przysaka i D M R-ki też raczej nie.
Sprawdźmy więc blok numer, nie będę strzelał, jakiś piętnasty. Chło... O, dobra, żyję. Ej, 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 aha. Widzowie, ja myślałem, że to jest ta pompa, którą miał ostatnio Rafa, że spamowała, ale to jest tylko i wyłącznie... No, S M G, który spamuje, ale weźcie z tego trafcie i miejcie czas na załadowanie, no, podziękuję.
Dobrze, otwieramy mój i mamy... Ej, czemu ja dostaję... Który to jest D M R? Tu... Aha, bo to jest inny D M R. Nie. Czekajcie, to jest ten sam D M R? <laughs> Bo ja już się nie wiem. Nie, to, tak, no to jest inny D M R niż ten i zobaczmy, tutaj jeszcze był jeden gdzieś D M R. Ej, dobra, ja go wyrzuciłem do, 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 do wody. Zostańmy przy tym, co jest.
Dobra, Rafa tam wyrzuca do wody, widzowie, ja... Podpalająca pompa, mm, pójdę, pójdę, że tak powiem, za twoją radą i wyrzucę ją do wody, nie chcemy, Dzie- dziękuję.
Ja tak jeszcze patrzę za siebie, czy tam czegoś nie zostawiłem dobrego. Um, legendarny niby, o, cieniopłaszczak, nie no, to raczej się nie przyda.
Chcę dostać, właśnie, lepszą pompę, widzowie, niby mam tą pompę gromową, ale ona jest średnia. O, nowy S M G, ej, ja bym tym zagrał, bo ja tym grałem no raz, sobie tylko raz to miałem w rękach. I... Mobility latającej deski.
Dobrze, kolejny bloczek i S M K, stary S M K. To może być mocne, ale to jest mocniejsze. No myślę, że to <laughs> będzie mocniejsze, jak zakrzaka tym zaspamię, no to będą dymy.
Kolego, mam w rękach to samo, nie zawaham się tego użyć. Miałem zabrać S M G K, ale jak tak gramy, to tak gramy. Zobaczmy kolejny. Chciałem lepszą pompę, mam lepszą pompę, chyba jedną z najlepszych. Szkoda, że nie jest mityczna, ale widzowie, złota totalnie mi wystarczy. Jestem fanem Tacticala, szczególnie starego modelu Tacticala.
Słuchajcie, tego oczywiście nie zabieramy. Zakrzak, otwieraj kolejny.
Tak jak mówisz, tak też robię. Co ty do mnie strzelasz? O co ci chodzi? Pompa automatyczna, no ona niby jest dobra, ale jednak Tactical w moim sercu.
Następny bloczek i na... Hu, a jakby A jakby zagrać tak, no to jest bez sensu, wiadomo, <laughs> więc no zostawię. Ale patrzcie, co mamy. Mamy przyssak podniebnej, pamiętacie go? To były czasy w Fortnite, no nie?
Uważam, że powinniśmy wrócić właśnie do czasów, w których mieliśmy bossów mitycznych, sejfy, widzowie, no to było kozackie. Dodatkowo jeszcze medaliony. Dajcie plus jeden w komentarzu, jak się zgadzacie. A teraz ryba do skakania, no to taka na teraz do zjedzenia i kolejna A W P.
Przechodzimy dalej i u mnie jest no, no, mityczna pompa i co my tu jeszcze... Ej, mityczny, dobra, czyli mamy coś lepszego, no i coś do leczenia. Snajperki nie wyrzucam.
Ja robię teraz kombosa, czyli tak, zjadam rybę, odkładam ją i z powietrza, człowieku, pa, kombo! No i dostałem mityka, którego nie za bardzo chcę, i kotwiczkę, ale tylko dziesięć użyć. Czekam na mityczną, tak jak Rafa.
Dobrze, no to w takim razie otwieramy i mamy leczenie beczka. Czekajcie, czy tą beczkę, ono, ona chyba się... Chociaż nie wiem, bo to jest... Nie, dobra, wiecie co, rzućmy... Ej, nie mogę tym nawet rzucić, nie, no to to jest lipa, to jest lipa. Nie chcemy tej beczki, idź sobie, bierzemy awkę.
Widzowie, kolejny blok otworzy gość specjalny dzisiejszego odcinka, czyli Lama z Fortnite. Panie i panowie, nie wiem, czy jesteście gotowi. Ty! Mityka trafiła. O, i skusiłbym się na niego. Tak zrobię, tak zrobię.
No nic, mi nie pozostało nic innego, jak po prostu otworzyć kolejny. Mamy kolejny... Czekajcie, czy ten sześcian będzie dobry? No nie, no on jest, na... on jest fajny, no nie? Ale jednak bierzemy przyssak.
Mój kolejny box zawiera, o stary, ciężki karabin śledzący. Czy to nie wali na hita w głowę?
Yy, wiesz co, ja mam chyba dokładnie to samo i to ma dosyć dobre... Nie, osiemdziesiąt. Napiszcie w komentarzu, ile to bije w głowę.
Chyba mamy jednak coś innego? No nie wiem, moja sto trzydzieści osiem w ciało.
A, to mamy coś innego, ale to wygląda tak samo. No widzicie, widzicie, te, te rzeczy już wyglądają coraz podobniej. Tego nie zabieram.
Ale wiecie co, ja wolę Rafę trafiać przez ściany, więc <laughs> dawaj mi tu rail, railguna, człowieku. Myślałem, że mityczna wersja. Leczenie mam.
Dobrze, otwieramy kolejny bloczek i w kolejnym bloczku emeczka, ale <gasps> prawie mi to spadło. Dobrze, że tak się nie stało. Zostawiam tak.
Dobra, trzysta sześćdziesiąt, opening, let's go. Sześciostrzałowiec, ale jest jetpack, ty. Jetpack, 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 czy peleryna? Muszę pomyśleć. Eee! Chłopie, niechcący się... To był misklik. To był niestety, widzowie, misklik.
No nic, otwieramy dalej. Ej, pelerynę też dostałem. Ile procent na to było, żebym dostał pelerynę? Ciekawe, jakby to tak. Ile ty tych peleryn już trafiłeś? Dobra, trzecią, okej.
A, w sumie faktycznie, więc ja sobie wymienię na tą, co ma dziesięć użyć. Dobrze, że jest, widzowie, zapas, a teraz z rozpędu otwieramy. I jest miotacz promieni, więcej spleszy. No ale to ma chyba słaby damage, tak jak dobrze pamiętam.
Następny i Tommy Gun. No nie, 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 bo to legendarne, ja mam dużo lepsze.
Ty, Rafa, spadł mi mój mityk. Niechcący podniosłem miotacz promieni i spadł mi mój S M G mityczny. Dobra, widzowie, no to wymieniam go na... Ej, gdzie jest mój egzotyczny karabin? Tutaj. No to trochę przykra sprawa, mam nadzieję, że wróci do mnie.
Ty, ale co to mają być za wymiany? O co tu chodzi? Dobra, ja... Tu, wystraszyłeś mnie, wystraszyłeś mnie. Yy, nic z tego nie chcę.
Obczajmy następny, a w następnym... Trzy ryby? No w sumie... Nie no, one dają tyle samo leczenia co splesza, splesze dają jeszcze efekt szybkości, więc splesze.
Następny bloczek i w następnym bloczku mamy tutaj karabin szturmowy strzelca. No to już mieliśmy chyba dwa razy. No zjedzmy sobie to. No weźmy to na później i zjemy zaraz przed teleportacją.
Okej, niezłe haksy, niezłe haksy, mityczny D M R. To jest chyba ta wersja, gdzie kula musi dolecieć, więc... Nie.
Dobrze, lecimy. Tommy Gun, to co mieliśmy wcześniej, nie.
Następnie... Ta sama pompa, co dwa bloki temu.
Kolejny. Uuu, coś nowego. Wampiryczna klinga. Hmm, a to? Ani tego, ani tego nie chcę.
To jest chyba mityczny Chuck Jack, miałem go ostatnio. D M R... Co się tak te D M R-y do mnie przylepiły? Gościu.
Ty, a dlaczego ty masz więcej? Ty powinieneś jeszcze coś otworzyć. Chyba że ja otworzyłem za dużo.
A to musiałeś jakiegoś dubla strzelić, więc double u mnie, egzotyczny sześciostrzałowiec. Co on robi? Yy, broń zadająca dodatkowe obrażenia kryty- krytyczne, no to tak sobie.
Ej, zróbmy teraz tak, że otwieramy w tym samym momencie tego bloka. trzy, dwa, jeden, go! Uwaga! O, ty lepiej.
No nie wiem, czy lepiej, ty. Czym to się różni?
A w sumie ty! Dobra, w sumie to ja lepiej, bo rybka punktu zerowego w sumie spoko.
Dobra, no to jeszcze raz, jeszcze raz. trzy, dwa, jeden, go. Hmm, a ty lepiej, ty lepiej, ewidentnie.
Możemy teraz otworzyć po dwa. Jeden, nic z tego nie chcę i dwa D M R. No co jest z tymi D M R? Za dużo D M R-ów jest.
No nagle zaczęły dropić. jeden, dwa i... O stary, no jest dylemat. Tactical, czy ta wolna pompa? Ty, a co się stanie, jak tutaj zobaczę strefę? Aha, jest na samym środku. Dobra, no to, to raczej mi się nie przyda, bo wiem, gdzie jest strefa. Skoko jajo! Co to robi? Aha, skoki daje. Ma to sens?
Okej, uwaga, boom! Maska! O, bo co to, dlaczego tutaj mamy takie słabe leczenie? E, maska jest spoko, ale nie na zakrzaka. Jak to by był zero build, to jeszcze bym może wziął. Chociaż, czekajcie, no weźmy, a weźmy tą maskę.
No weź, weź, będziesz żałował, będziesz żałował, a teraz, o chłopie, czy ta pompa... Nie, ta pompa nie wali dwieście, ona waliła dwieście w wersji mitycznej, więc jak trafię mityczną, wymieniam, jak nie, to zostaję przy tacticalu.
Dobra, uwaga, otwieramy teraz po trzy. Jeden, nie, dwa, nie i ostatni. I co to? Dlaczego tak słabo?
Pierwszy u mnie, drugi u mnie, jest to mityczna emeczka, mityczny A U G i widzowie w trzecim, ty, mityczny sześcian, a nie fioletowy. Miałeś fioletowy chyba.
No właśnie, ja miałem i fioletowy, i mityczny, ale nie mam tego, ponieważ mam przyssak. Dawaj teraz w tym samym momencie. trzy, dwa, jeden, go! Zobaczmy.
Eee, do, spadło mi!
No to nieźle, ty. Poszło pływać.
Ja myślę, że za daleko tu stanąłeś w ten sposób. Uwaga, o właśnie. Aha, i fajne leczenie mi poszło na dół. Pozdrawiam.
Cieszę się, że zaprezentowałeś, co zrobiłem. Mamy tu A W P i w laście moim jest A W P.
Widzowie, zanim jeszcze rozbiję ten blok, pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie zagrać na tej mapie, kod macie u samej góry. Więc rozbijamy i mamy...
Nie, co, co, co? No co strzelasz?
Mamy coś fajnego, tylko właśnie pytanie, czy to, czy to?
Oba rozwalone, tyle powiem.
Oczywiście pamiętajcie, żeby sobie tutaj pozbierać gwiazdki i zaraz przechodzimy do walki.
Few moments later.
Okej, walka się zaczyna, ja tutaj się wybuduję. Zakrzak, gdzie ty jesteś? Już cię widzę. Dawaj tu, gościu.
Człowieku, yy, no dobra, no jak tak się bawimy, to się... Dobra, nie bawimy się tak, nie bawimy się tak, nie wiem. Ja zabrałem za mało leczenia, przecież ten człowiek ma jakiś rozwalony lód.
Aha, sam siebie uderzyłem, ja właśnie tego się bałem. Ej, ja też nie mam dużo leczenia, czy ja coś mogę... O stary, o stary, to jest za mocne.
Jest, jest, no proszę bardzo, no trzeba było mnie tak tutaj nie spamować. Na ziemię, idziemy, spadamy. Podoba mi się ten karabin, widzowie, czemu go nie ma w grze aktualnie?
Dobra, teraz my trochę tu porozwalajmy. Ja się muszę uleczyć jak najszybciej, bo zaraz zginę.
Też się mogę, w sumie też sobie użyję trochę leczenia. Już myślałem, że będziesz do mnie nawalał, jak się będę leczył. Okej. X D, X D, dobra, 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 chill. Dobra, czekaj, czekaj. Aha, a, aha! Ale scam, ale scam. Jak ja mam użyć tej broni, widzowie, którą mam na łapie?
A, bo ja nie mam maski. Ej, w sumie może jakbym miał maskę, to może by coś dostał stąd. Chodź tu, gościu. Aha.
No miał wlecieć railgun, ale niestety nie trafiłem. Dobra, widzowie, spokojnie. Ej, nie, nie, to jest bezużyteczne, w sensie na tą broń. Słuchajcie, muszę zrobić coś bardzo mądrego, ale to dopiero za chwilę. Wyjdźmy tu. Tak, o i cyk, siema.
No, dobrze, że nie spadłem. <laughs> Tego się bałem tak szczerze, jak przechodziłem. Mamy strefę, pra... Ty, gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Dobra, ja muszę użyć tego. Czekaj, bo jak ja dostanę... Ja nie mogę dostać. Nie ma takiej opcji nawet.
Jak ja ci rozwalam macy?
Sorry.
Jak ja ci rozwalam macy, gościu?
No boli, niestety boli to. Ugh, mam kraka, widzowie, jest źle. Lecę. O, dobra, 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 teraz, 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 teraz. Lecimy z tematem. Dzień dobry, jestem nieśmiertelny w tym momencie, jak lecę, jakby coś, widzowie, nie da się mnie wyeliminować, więc to jest taka moja specjalna broń. Ty, ty, dobra, dobra, ty, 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 stary. Daj mi to. Okej. Okej, nie mówcie... Nie mówcie Rafie. <laughs> Zostaw mnie, człowieku, zostaw mnie. Biorę to, zjadam to. Nie ma tu grzybów jakichś w tym sklepie? Chłopie, co to za sklep jakiś biedny?
Ty, bo ja sobie tak tego używam, nie? I użyłem sobie sam pod nogi. Ej, a to na pewno nie możesz dostać z tym? Łos! Prawie spadłem.
Tak, dokładnie, jak jestem ptaszorem, nie możesz mnie trafić, więc to jest spoko. No ja się tutaj, widzowie, zaboksuję. Jesteś tam, dobra, zróbmy coś takiego. Czekaj. Okej, siema, siema. Czemu ty? Aha, bo ty jesteś... Dobra, nieważne.
Ej, czy ja dostanę obrażenia? Czy ja dostanę obrażenia od tych rękawic, jak ci spadnę na głowę?
Nie, na pewno nie, na pewno nie dostaniesz, spróbuj, tak z ciekawości.
Okej, lecę.
Ej, ja przecież użyłem grapplera, halo, ja nie powinienem zginąć. Widzowie, przegrywam dzisiejszy odcinek.
Mamy to!